Rozdziałów mojej pracy doktorskiej wstęp, który był takim trochę wstępem historycznym, wydawał mi się bardzo fajny, ciekawy. Moja mama jest osobą wykształconą, ale nie jest prawniczką. I ona to przeczytała i powiedziała, mógłbyś kiedyś po polsku coś napisać albo powiedzieć? No bo ten język wasz prawników to on jest troszeczkę nie taki niby polski, ale nie do końca. No i trochę mi weszła na ambicję, żeby o tym prawie mówić trochę inaczej. No i tak powstało ponad rok temu Prawo Marcina, dlatego tutaj jestem i dlatego dzielę się z wami tą wiedzą na temat prawa już codziennie od tego półtora roku prawie. Słuchajcie, prawo moim zdaniem, szczególnie, że tutaj dużo młodych ludzi, dużo młodzieży, ja uważam, że prawo nie jest wartością samą w sobie. Ja cenię naszą europejską kulturę prawną, część instytucji naszego prawa, szczególnie prawa cywilnego, wywodzi się jeszcze z dawnych czasów. Ta tradycja, która ukształtowała nasz kontynent, to też jest tradycja naszego prawa, która tak naprawdę do tej tradycji pięknie się wpisuje. Ale ja uważam, że prawo w pierwszej kolejności powinno być użytecznym narzędziem, które wykorzystujemy w naszym życiu. Ja dlatego na, taki, na takie hasło mojego kanału wybrałem Znajcie swoje prawa, bo zawsze tą inspiracją do nagrywania filmów jesteście wy. To nie są tematy, które mnie zawsze najbardziej ciekawią. To nie są tematy często związane z tym, co robiłem zawodowo, co robię zawodowo, czy co będę robił zawodowo. To często nawet nie są te tematy, które interesują mnie naukowo, no bo my prawnicy zajmujemy się często bardzo wąskimi dziedzinami, ale zawsze, kiedy nagrywam, są to tematy, które są odpowiedziami na wasze pytania. To ludzie, których spotykam na co dzień, na ulicach, na spotkaniach, czy to w komentarzach, są dla mnie inspiracją tego, o jakich prawach trzeba mówić. Ja zawsze staram się kłaść nacisk na te tematy praktyczne, jak trzeba się zachować, kiedy spotkamy policjanta, jak się zachować, kiedy jesteśmy w szkole i dzieje się taka, a nie inna sytuacja. Stąd w ogóle pomysł na prawo oświatowe. Dużo osób kojarzy mnie właśnie z prawami ucznia, ale ja nie nagrywałem od, od początku o prawach ucznia. Ja jako prawnik pracowałem w dużej warszawskiej spółce zajmującej się prawem konsumenckim i to był mój ulubiony temat. Tych pytań klientów było bardzo dużo, ale po dwóch tygodniach, kiedy nagrywałem, kiedy już to konto miało kilkadziesiąt tysięcy obserwacji, zacząłem dostawać masę pytań, czy nauczyciel może zabrać mi telefon? Czy nauczyciel może... O, chyba źle mówiłem do mikrofonu, teraz już będzie okej. Czy nauczyciel może nie wypuścić mnie do toalety? Było to dla mnie bardzo duże zaskoczenie, bo uświadomiłem sobie, że to prawo oświatowe, prawo dotyczące uczniów, naszych praw w szkole, no bo każdy z nas był uczniem, ono jest trochę niszowe. Rzadko się o tym mówi. Rzadko w ogóle podejmujemy takie tematy w kontekście, czy szkoła coś może. Zazwyczaj są jakieś zwyczaje w szkole i my przyjmujemy, że tak było, jest i zapewne będzie. Dlatego zacząłem badać dziedzinę prawa, przyznam się, której zupełnie wcześniej nie znałem, i weryfikować pewne rzeczy. Powiem wam szczerze, że ja byłem dość świadomym uczniem, zawsze się angażowałem, zawsze zadawałem takie, mam wrażenie, nurtujące nauczycieli pytania.
Dowiadywałem się, czy mogą coś zrobić, czy nie. Ale teraz jako prawnik odkrywam, że bardzo często szkoła i tak postępowała. Nie zawsze tak, jak yy, mówi prawo. Czy jest to wina jakiejś złej woli nauczycieli? Czy jest to wina y, tego, że nie chcą? Ja nie uważam, że tak jest. Uważam, że prawo oświatowe, tak jak w ogóle polskie prawo, cierpi na wiele różnych bolączek. Tymi takimi problemami, bolączkami w prawie oświatowym, w ogóle w naszym prawie jest między innymi inflacja prawa. Inflacja nie dotyczy tylko pieniądza, nie tylko pieniądza jest coraz więcej, jest coraz mniej warty. Inflacja prawa dotyczy tego, że tworzy się coraz więcej aktów normatywnych, są one coraz bardziej obszerne i tym samym coraz mniej wartościowe, no bo trudno przestrzegać norm, których nie jesteśmy w stanie poznać. Ja zetknąłem się z tym, jak tworzyłem film dla was na koniec roku o świadectwach szkolnych. To był już inny film niż rok wcześniej. Nie dlatego, że w świadectwach coś się zasadniczo zmieniło. Zmieniły się podstawy prawne. Ja jako prawnik musiałem weryfikować, czy nowe przepisy, nowe rozporządzenie o wydawaniu świadectw, o świadectwach będzie tak naprawdę tym samym, o czym nagrywałem rok wcześniej. Mówię wam o tym tak tytułem wstępu, dlatego że mam wrażenie, że warto znać swoje prawa. To jest taka misja mojego kanału, żeby ludzie znali swoje prawa, ale nie zawsze te prawa da się poznać. Dlatego uważam, że takim zadaniem nas, prawników, poza wykonywaniem fajnego, uważam, że naprawdę rozwijającego, ciekawego zawodu, jest właśnie edukowanie ludzi na temat praw. Ale słuchajcie, to spotkanie jest dla was, więc oddaję teraz głos wam. Chętnie podpowiadam na wasze pytania. Uprzedzam was, że to będą długie odpowiedzi, bo ja staram się każdy temat opowie- o każdym temacie opowiedzieć wyczerpująco, więc zapraszam. Zawsze na początku najwięcej osób się wstydzi, nie chce tych pytań zadawać, ale potem nie zdążamy zazwyczaj z odpowiedzią. Więc y, teraz chwila dla was, a potem dłuższe chwile na udzielenie odpowiedzi. Kto pierwszy? Ja sobie pozwolę w międzyczasie zrobić z wami zdjęcie na moje social media.
E, no więc tak, zacznijmy. Czy można zrobić tak, że jak pani powie, że u niej kartkówek nie można poprawiać, bo nie, to nie można?
To nie, są, to nie jest kwestia, którą określają przepisy prawa powszechnie obowiązującego. Przepisy ustawy o systemie oświaty, przepisy rozporządzeń, które dotyczą właśnie kwestii oceniania, one odsyłają bezpośrednio do szkół, które mogą uregulować takie kwestie w statutach. Te zasady, jak wystawiane są oceny cząstkowe, one muszą być zgodne z przepisami prawa powszechnie obowiązującego. Ale taka kwestia jak to, w jaki sposób te oceny bieżące się wystawia, w jaki sposób potem się egzekwuje to poprawianie tych ocen, no to jest już kwestia szkoły. Niemniej oceniane są osiągnięcia edukacyjne ucznia, nie elementy takie jak kartkówka. One nie decydują o tej klasyfikacji śródrocznej, rocznej, czy nawet klasyfikacji końcowej. One są pewną wskazówką dotyczącą tego, Jaka jest wasza wiedza, ale ocena, którą dostaniecie na koniec, ona może być w ogóle niepotwierdzona nawet średnią. Jeżeli na przykład mieliście na początku roku szkolnego jedynki, dwójki, trójki, ale potem zostaliście szóstkowym uczniem i nadrobiliście wszystkie zaległości, to ja uważam, że ocena klasyfikacyjna na koniec powinna być celująca. I to wynika bezpośrednio z tego, jaki jest cel też ocen bieżących w rozumieniu prawa, bo oceny bieżące, czyli te oceny przedmiotowe, które dostajecie z sprawdzianów, kartkówek, odpytywań i takich innych rzeczy, to są oceny, które w głównym cel, ich głównym celem jest to, żeby monitorować waszą wiedzę i potem móc wystawić rzetelną ocenę. To jest fajna wskazówka, że wychodzi wam średnia cztery i pół i wtedy zasługujecie pewnie na piątkę, ale tak naprawdę o tej klasyfikacji rocznej, klasyfikacji końcowej czy śródrocznej decydują wasze osiągnięcia edukacyjne. Oceny bieżące tylko pomagają je wskazać. Średnia cztery i pół ani nie jest gwarantem dostania piątki, ani nie jest, ani nie stoi na przeszkodzie, żeby mieć szóstkę czy też niższą ocenę, tak? Dlatego, że klasyfikacja polega na ocenianiu osiągnięć edukacyjnych. Oceny bieżące to tylko jedna wskazówka.
No to git.
Ale nie zawsze git. Ja spotykałem się też z nauczycielami, którzy na przykład oceniali te osiągnięcia niżej i okazywało się, że komuś wychodzi średnia cztery, a on umie na trójkę. Moim zdaniem w rozumieniu polskiego prawa da się tą trójkę wtedy wystawić, jeżeli nauczyciel uzasadni tą ocenę, że faktycznie ta trójka wychodzi. Więc to jest minus dla ucznia, ale plusem jest to, że nawet mając średnią cztery, teoretycznie można mieć szóstkę. Jeżeli umiecie na szóstkę. Zapraszam tutaj, może żeby parytet, teraz dziewczyna z tyłu, albo tutaj druga. A nie, bo tu koleżanka trzyma, to może...
Tak, no już, już tak, dobra, dobra.
No to nie, jak koleżanka trzyma, to ja nie chciałem zabierać mikrofonu, nie wiedziałem, gdzie jest.
Właśnie dzisiaj, gdy powiedziałam na historii pani, że będzie tutaj prawo Marcina, no to pani powiedziała, żeby, ym, żebym powiedziała, żeby prawo Marcina powiedziało o obowiązkach ucznia, bo nikt o nich nie mówi, a ja powiedziałam, że tak nie zrobię, bo jakby zawsze nam przypominano o obowiązkach ucznia, a nie prawach.
Mam... To, co powiedziałaś, jest mądre, bo ja, ja powiem tak szczerze. To bardzo zależy indywidualnie od nauczyciela, od danej szkoły. Ja nie lubię generalizować. Są nauczyciele, którzy sami mnie zapraszają do szkół, chcą mówić o tych prawach ucznia, ale zasadniczo, e, chyba nie mogę przechodzić przez ten głośnik, bo widzę, że tu jakieś e, tworzą się zakłócenia, ale ja mam wrażenie, kiedy ja byłem uczniem, czytam różne raporty na temat praw ucznia, które robią różne fundacje. Zasadniczo w szkole zawsze był deficyt mówienia o prawach, bardzo dużo się kładło, duży nacisk na obowiązki. Ja uważam z perspektywy tego, czego nauczyłem się w czasie studiów prawniczych, z perspektywy tego, co teraz rozwijam w czasie pracy doktorskiej, że nie można żadnych przepisów traktować wybiórczo. Mamy pewien system prawa i zawsze musimy z tej całości, w tej, w tej całości osadzać każdy jeden przepis.
Dlatego ja zawsze mówię, pani, mam wrażenie, twoja mnie nie ogląda, ja zawsze mówię i o prawach, i obowiązkach. Jak mówię o kwestii telefonów w szkole, to mówię to, co wolno uczniowi, a czego nie wolno. Jak szkoła może uregulować w statucie kwestię na przykład korzystania z telefonów. Dlatego ja zawsze staram się oceniać to w szerszej perspektywie całego systemu prawa, a nie tylko w perspektywie w perspektywie jakiegoś jednego przepisu. Niemniej pytań o obowiązki jest mniej, bo ja mam wrażenie, że uczniowie doskonale znają swoje obowiązki i to, czy je realizują, czy nie, to jest inna kwestia, ale o tych obowiązkach mówi się bardzo, bardzo często.